Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, ja jestem Natalia, ostatni odcineczek z całą paczką Wielkie Granie. Dzisiaj sobie też podsumujemy, jak ta paczka wyszła i tak jak Wam mówiłam, otworzymy parę kopert, mam tutaj 21 kopertek, wszystkie są podpisane, ale tutaj z tyłu, żeby było wiadomo, która jest czyja. Numerki sami sobie wybieraliście, mam tutaj ściągę, jakie kopertki mogę na tą chwilę już otworzyć. Tutaj mam tak, Elutka jedna koperta, Gosia G 4 koperty, Bożena jedna, Marian 3 koperty, Ola Roxy jedna koperta. Marian ma dodatkową kopertę za to, że wziął najwięcej zdrapeczek i tą kopertkę też sobie dzisiaj otworzymy. Zobaczymy, co było w numerku, którego nikt nie chciał, bo to była ta ostatnia, której numerek ostatni, której nikt nie wybierze, trafia do osoby, która wybierze najwięcej zdrapeczek. Także jestem mega ciekawa, bo ja naprawdę nie wiem, w której kopercie są jakie wygrane. Wiem, jakie tam mają być, że na przykład najniższa to jest zdrapeczka za 3, najwyższa to tam chyba za 35. Coś takiego. No, ale w którym numerku co jest, to tego nie wiem. Więc zanim kopertki, to przejdziemy sobie do zdrapeczek. Dzisiaj numerek 11, 12, 16, 17 i 21. Zaczynamy od jedenasteczki. Tutaj mamy Ola Roxy. Ola, trzymamy za Ciebie mocno kciuki. Ja też przybliżę, żeby wszystko było ładnie widać. I no to co? Trzymamy kciuki za uczestników. Niech wygra najlepszy. <laughs> No i niech te zdrapki coś jeszcze dadzą, bo jest masakra. 54, 49, 30, 28, 27 i 13 szukamy. A mamy 58, 46, 16, 14, 53, 39, 35 i 57. Dalej 23, 31, 18, 48, 32, 33, 25 i 15, 56, 29, 51 i 41. No niestety, tutaj mamy pustaczka. Jeszcze jedną kontrolną, o, JL, kontrolne różne. Odkładam tutaj na boczek i biorę kolejną. Kolejna z numerkiem 12 i to jest Gosi G. Gosiu, trzymamy za Ciebie mocno kciuki. Powiem Wam tak, no tej gwiazdy razy dwa dalej żeśmy nie znaleźli. Dalej ja nie wydrapałam. <laughs> Może się trafi w końcu. 44, 53, 16, 37 i 17 szukamy. Mamy tak 38, 49, 30. O, jest 37, super. W dwunastce. Dalej mamy 29, 36. O, i mamy gwiazdę, która nam mnoży. Pięknie. <laughs> 32, 58, 21, 26, 18 i 48. Kolejno mam 30, 27, 35, 56 i 46. 59, 51, 22 i 11. Udało nam się trafić tą gwiazdeczkę.
Także fajnie, gwiazdka mnoży razy 2, a tutaj mamy dyszkę razy 2 to 20. A pod 37 mamy też dyszkę, czyli mamy drugą trzydziestkę. I kontrolne E, to by się zgadzało. Także super, że jeszcze coś tutaj nam wpadło. Brawo, Gosiu. Tutaj kolejna jest szesnastka i to jest Marian Rzet. I tutaj zobaczymy. 23, 56, 59, 47, 46. I mamy tak 53, 52, 54, 49 i 38, 57, 37, 36, żadnych trzydziestek, tak? 43 i 14. Dalej 45, 39, 11, 42, 25, 28, 44, 34, 18 i 12. Także tutaj jest pustaczek, tu mamy G, a tutaj X. Kontrolne różne nam to potwierdzają. Kolejna zdrapeczka, numerek 17, Elutka. Elu, trzymamy za Ciebie mocno kciuki i zobaczymy, co tutaj nam się trafi. 24, 53, 42, 38 i 44. Mamy tak 59, 43, 11 i 13. Dalej 12, 34, 45, 16, 23, 46, 48, 37, 27, 22, 36, 54, 14, 52, 31 i 56. Niestety pustaczek. O, i zobaczcie, jak ładnie się odnalazły kontrolne L, A. Jak to się... O. I ostatnia na dzisiaj to jest 21 numerek i to jest również Gosia G. Także dalej trzymamy kciuki, a tutaj przewaga 40. 47, 46, 26, 43 i 42. A mamy 44, 45, 19, 12, 28, 58, 36, 39, 22, 23, 33, 18, 41, 32, 14, 51, 16, 31, 49 i 37. Więc też wychodzi, że Pusto. Tak, mamy G i C. Kontrolne są różne. Przejdźmy sobie do podsumowania całej tej paczuchy. Na 25 sztuk zdrapek wygrało 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Tak jest. I teraz tak, numerki, które wygrały. 12, 8, 1, 15, 14, 24 i 10. O, widać, widać. To tak nawet blisko siebie, tu jest po kolei. 14, 15, potem 8, 12, 10. No, ale wynik wcale nie jest jakiś taki wow, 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 super. Dwunasteczka, tutaj mamy 30 zł, bo gwiazda mnoży razy 2 plus ta dyszka, to jest Gosia G. Tutaj mamy w dwunastce 30, w ósemce też jest 30, 20 i 10 i to jest M8602, zdrapeczka Marysi. Także tutaj mamy dwie trzydziestki, tutaj będziemy <laughs> walczyć o to, która, dziewczyny będą walczyć o to, która wygra, bo będziemy musieli zrobić losowanie, a ja muszę znaleźć jakieś karteczki. Zaraz coś poszukam, ale poczekajcie, zaraz zanim to policzymy, to mamy 60, tak? Tak. Tutaj jest A to dyszka, to jest 70 i tutaj było u Elutki dyszka. Tu jest też A, 80. Ola Roxy tu było. Tu jest też A, mamy 90, czternasteczka była Gosi G. 24, tutaj mamy dwie dyszki. 60, 70, 80, 90 to jest 110. To było Bożenki. I tutaj było też 20 zł. U Mariana to jest 130, jak dobrze policzyłam i się nie zamotałam. 60, 70, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130 na 250. Czyli to jest taki gwarantowany zwrot, no nie? Takie coś, co na pewno wpadnie, jeżeli kupicie całą paczkę. I tak jak powiedziałam, tutaj mamy ósemeczkę i dwunasteczkę. Mamy Marysię i mamy Gosię G. Tutaj będziemy musieli zrobić losowanko, która z dziewczyn wygrywa zdrapki za stówkę lub przelew. Jak zdrapki, to dorzucam słodkości do wysyłki, żeby nie było im smutno w paczce. <laughs> Jak przelew, to przelew, jak to woli. To tutaj zaraz sobie zrobimy losowanie. Odkładam te zdrapeczki, tak wiecie, żeby mi tutaj nie przeszkadzały. Mam te pustaki też. I teraz tak, mamy tutaj Elutki kopertę, mogę otworzyć jedną. Już muszę tylko poszukać. O. To weźmiemy sobie, o, dwunasteczkę. Mogę szukać i z Wami. Gosia G, 4 koperty. No to co mamy tak? Gosia G, 2, 3 i 4. 4 koperty Gosi G. Bożenka, jedna koperta. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy, kochana, dla Ciebie. O, jedna koperta. Dalej, Ola Roxy, jedna koperta.
Tutaj mamy Olę. I Marian 3 kopertki plus ta jedna. No to tą jedną to ja zaznaczyłam. Wiecie co ja Wam powiem? Taką gwiazdeczką. 1, 2. O, to jest ta czwarta z gwiazdeczką, ta co została. I jeszcze jedna. O, tak byśmy to rozegrali. I tyle zostaje do następnej paczki kopert do otworzenia. O, a tyle sobie otworzymy dzisiaj. No i co, zaczynamy. Zaczynamy od czwóreczki. Czwóreczki, oj, straciła. Czwóreczki nikt nie chciał. <laughs> To został numerek, dlatego Marianowi przypisałam. Bardzo Ci, Marian, serdecznie dziękuję. Ogromne serducha dla Ciebie za udział w zabawie i za to, że złapałeś najwięcej zdrapeczek. I zobaczymy, czego nikt nie chciał, a co pójdzie do Mariana. Tutaj mamy zdrapka za 10 i za 20 zł. Także zobacz, to jest naprawdę bardzo dobra koperta. Bardzo dobra. Zdrapki za 3 dyszki to jest bardzo dobra koperta, bo przypominam, że zaczynamy od 3 zł zdrapeczki. Także brawo, Marian, bardzo, bardzo się cieszę i gratuluję. To już jest na pewno Twoje. Dalej weźmiemy sobie też Mariana kopertkę, numer 5. Może tak będzie mi łatwiej rozrywać, albo nie. <laughs> I tutaj w tej mamy, a to przypominam, że to jeszcze nie wszystkie te kopertki. W tej mamy za 1 i za 5 zł, czyli no za złotóweczkę i za piątaczka. Odkładam kopertkę. Kolejna Mariana kopertka z numerkiem pierwszym. I tutaj mamy zdrapka za 1 i za 3. To Ci powiem, że los wybrał Ci lepiej niż Ty sam te numerki. <laughs> I ostatnia na dzisiaj Mariana. Kopertka z numerkiem 10. I tutaj mamy... Wow, za 10 i za 10. Super, bardzo ładne kopertki zgarnęłeś. Łącznie tutaj już mamy, zobaczcie, 20 plus 30 to jest 50, 56, 57, 58, 59, 60. Za 60 zł Marian wygrał z zdrapeczki. Także brawo, gratuluję. Ja to sobie za chwilę gdzieś odnotuję. Dalej zaglądamy. Kopertka Oli Roxy z numerkiem 15. I tutaj Ola wygrała zdrapeczkę za piątaka. Brawo Ola, gratuluję. Muszę to tak układać, żeby mi się to potem nie pokićkało. Bożenka wybrała sobie kopertkę zoom z numerkiem 16. Dobrze sklejone koperty. <laughs> I tutaj Bożenka wygrała dwie zdrapki za 5 i za 5. Także gratuluję, kochana. Dwie zdrapeczki dla Ciebie. Gosia G. Kopertka z numerkiem 9.
I Gosia łapie zdrapeczkę za 5 zł. Kolejna kopertka, numer 21. Zdrapeczka za 3 i za 5 zł. Kolejna kopertka z numerkiem 17. Zoom, nie chcę się łapać zoom. I tutaj w 17 mamy kolejną zdrapeczkę za 5 zł. Kolejna kopertka z numerkiem 7. I w siódemeczce mamy zdrapeczkę za 3 zł. To jest najniższa wygrana, jaka mogła wpaść. A i tutaj już mamy elutkę. Dobra. To tutaj mamy tak. 4 kopertki, 4. Za piątkę i za piątkę, czyli mamy dychę, 15, 16, 17, 18, 19, 21 zł. Mamy tutaj zdrapeczki za 21 zł dla Gosi G w tych kopertkach. To nie są jeszcze wszystkie kopertki Gosi, tak samo jak nie wszystkie jeszcze Mariana, jak dobrze kojarzę, a na pewno dobrze kojarzę. Także jeszcze wszystko się może trafić. Także gratuluję Ci, Gosiu. I ostatnia kopertka, tutaj mamy Elutka i kopertka jest z numerkiem 12. I Elutka wygrała zdrapeczkę za piątaka. Gratuluję. Mówię, fajne jest to, że tutaj biorąc udział macie szansę na zdobycie głównej wygranej, jak i również takiej dodatkowej nagrody, prawda? Bo tutaj każdy, kto wziął te dwie sztuki, wygrywał swoją kopertkę. Jak widzicie w kopertkach, tutaj nawet widzicie, było za 3, za 5, za 1, za 20 i za 10. Także są różne wygrane, przekraczające granice powiedzmy tych 20-30 zł, tak? No bo najmniej licząc właśnie, że za dychę i za 20 ktoś wziął zdrapeczki, to masz 30. Dobra, kochani moi, ja muszę iść znaleźć jakieś karteczki, bo nie mam przy sobie tutaj i będziemy losować, ponieważ mamy dwie takie same, jak się nazywa, wygrane. Także ja za chwileczkę do Was wrócę z karteczkami, z długopisikiem i zrobimy losowanko. Wróciłam do Was, kochani moi. Mam taką karteczkę z kalendarza, który właśnie dostałam od Gosi G. I tylko muszę ją przedrzeć na pół, żeby tutaj dwa te... I tak się zastanawiam, że chyba wezmę, napiszę zdrapka numer i dwa numerki wpiszę. O, mamy to na pół i zobaczymy, jak to będzie. Zdrapka numer 8 i zdrapka numer 12. Numer 12. O, trzymam kciuki za obydwie babeczki.
O, cyk, cyk, cyk. Zobaczymy, komu uda się wygrać. Powiem Wam, że to szkoda, że najwyższa wygrana w wielkim graniu to 30 zł razy 2, tym bardziej, że stopnie wygranych. Mamy tu jeszcze 50, 70 i setkę. No a tutaj nam dali, kurczę, 2 razy 20, tak, i 2 razy 30. No to tak słabo strasznie. Jak ja to złożyłam? Tak. Tak i na pół. O, dobra. Pudełko do losowania od wszystkiego. <laughs> Dobra, losujemy. Zobaczymy, której dziewczynie się poszczęści. Tutaj mieliśmy gwiazdkę mnożącą, a tutaj tylko liczby. O, i wyleciał nam ktoś. Druga kartka została. I kto nam tu wyleciał? Który numer z drapeczki wygrywa? Wygrywa numerek 8, a numerek 8 to Marysia M8602. Serdecznie Ci, kochana, gratuluję. Tutaj u Marysi to wiem, że będzie chciała przelew. Także super. Wiecie co? Marysia ma jeszcze tą megalinię. To nie będziemy otwierać kolejnej kopertki. Także kochana, no wszystko bym chciała wysłać razem, aczkolwiek jeżeli już chcesz tą nagrodę, to po prostu napisz mi maila, wyślę Ci przelewik, a jeżeli zechcesz poczekać, aż ruszą mega linie i jak wydrapię Twoje linijki, to wtedy bym wysłała i otworzylibyśmy kopertkę. Bardzo wszystkim dziękuję <clears throat> za udział, za obecność, za oglądanie. Słyszymy się, widzimy się w kolejnych odcinkach z zabawy. Kolejne odcinki to będą mega linie. Planuję po dwie sztuki na odcinek drapać. Zobaczymy, jak to będzie też czasowo. Myślę, że za długo mi się nie zajdzie. No i też tak jak tutaj będę między odcinkami dodawać też odcinki trochę z losami, żeby jakby była ta oglądalność, no bo nie oszukujmy się, losy się dobrze oglądają, a jakoś trzeba wyświetlenia podbić do góry. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Tutaj idę sobie, jak skończę to nagrywanie, pójdę sobie, pospisuję, kto ma jakie zdrapeczki z kopert do wygrane, żeby mi się to potem, wiecie, nie pokićkało, bo takich rzeczy jednak muszę pilnować bardzo dokładnie. No i co? Mam nadzieję, że jak na razie wszyscy są zadowoleni <laughs> i trzymam kciuki za wszystkich, za całą paczkę mega linii, żeby to wyszło jak najlepiej, dużo lepiej niż tutaj i za resztę Waszych nieotworzonych kopert, bo tutaj jeszcze ich troszeczkę mamy. Mamy Mateusza, mamy Elutkę, mamy właśnie Marysię, mamy Olę, mamy Martinkę, Mariana, Mariana i Matiego, Matiego. Także do następnego odcinka, trzymajcie się ciepło, buziaczki, pa, pa, pa!